Hej, cześć, witajcie, z tej strony dj Kamil, a to jest kolejny odcinek z CSGOatse. Jeszcze zanim zaczniemy, przypominam, że jeżeli chcecie otrzymać darmowe 1000 coinsów, użyjcie kod djkamil, link oczywiście jak zawsze w opisie. A w dzisiejszym odcinku postaramy sobie pograć troszeczkę może na ruletce i jak zawsze jackpot i Wheel of Destiny. Najpierw zaczniemy sobie od jackpotu. Wstawimy sobie takie skromne 3000 coinsów, może coś się uda wygrać. Może coś się uda wygrać na tym jackpocie. Okej. Grube bety tutaj lecą już 22 tysiące coinsów. 26, 30 tysięcy. Przygarnąłbym taką sumę, nie ukrywam. Okej, jest 79 tysięcy coinsów. Jeżeli ja to wygram na 3%, to po prostu nie wierzę sam w siebie. Więc cudów nie ma niestety. Cudów nie ma, ale gościu tutaj ładnie zesnajpował, wrzucił 40 tysięcy coinsów. Dobra, wrzucimy jeszcze 3. W kolejnym będzie wrzucimy sobie tylko 2. Zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj ktoś 10 tysięcy wrzucił, jest 25 tysięcy w puli. 28 tysięcy w puli. 28 tysięcy w puli, mam 10%. Troszeczkę powyżej 10%. Fajnie byłoby to wygrać. Fajny by był początek odcinka. I czy to się zatrzyma na mnie? Czy to się zatrzyma? Okej, zajebiście, nie zatrzymało się to na mnie. Tutaj, o Jezus, no nic, stało się, no niestety myślałem, że się uda to wygrać, ale tutaj typ na 6% to wygrał. Na 6% farciarz, teraz ja mam 6% w sumie. Fajnie, jakbym ja to wygrał na 6, na 5, na 4 w sumie procentach. Pasowałoby mi, nie obraziłbym się, jakbym to wygrał na 4%. Dalej to są 4%. No, niestety było blisko, ale się nie zatrzymało. To idziemy na koło Destiny. Coś tu ciekawego. Damy 5000 sobie coinsów na razy 3 w sumie zaryzykował i puścił 5000 na razy 3. W tym dałbym sobie 1000 na razy 10 i 1000 na razy 30. Fajnie byłoby wygrać któreś z tych. Ale nie wygram żadnego. Okej. Spoko, to teraz 3000 damy. Na razy skromne 3. Na razy 3 by wypadało, żeby to siadło tym razem. Oby się udało mi, oby się udało.
Zobaczymy, czy siądzie to na razy 3, czy nie siądzie. Okej, stój. Nie, nie zatrzymało się. Okej, zajebiście. Myślałem, że się uda to wygrać, ale się nie zatrzymało niestety. Mamy tutaj... Damy sobie 4000 na zielone, a cóż, zaszalejemy. Poszalejemy trochę na zielonym. Oho, ho, ho, panie, było blisko. Było blisko. Damy sobie grubszego beta na zielone, damy sobie 6000. Później już będę trochę oszczędzał coinsy. Więc dajemy sobie później już po 3000, ale fajnie jakby teraz za 6000 siadło. To było niezłe odkucie się. Byśmy się odkuli troszeczkę. Ale nie siądzie niestety, niestety nie siadło nam. Trudno, damy jeszcze czerwone siadło tym razem. Ok, damy jeszcze 3000 na zielone. Może uda się wygrać. Zobaczymy, czy wyjdziemy chociaż troszeczkę na plus w tym odcinku. Fajnie by było. Fajnie by było wyjść na leciutki plusik. Zatrzymaj się. Nie zatrzyma się. Nie, niestety będzie znowu 11. Damy 3500. Dwa razy po 3500 damy. Musimy się trochę odkuć na tym zielonym. Fajnie, bo jakby siadło. W sensie mógłbym zaryzykować 5 betami po 10 tysięcy, tylko że no, to jest trochę takie ryzykujące i nie jest pewne, że to siądzie wtedy, tak? Okej. Czerwone, czarne, czerwone. Może tym razem uda się. Dalej wracamy do swojego po 3000. Dalej byśmy byli na plus, jakby to nam siadło, tak? Jakby teraz nam ten becik siadł, byśmy byli na plusie. I niestety nam nie siądzie i znowu jest blisko tego zielonego, ale nie chce nam coś siąść. Coś nam to zielone nie chce siąść. Okej, damy kolejne 3000. Choć no korci mi dać po więcej, ale nie chcę, żeby ten odcinek trwał tak naprawdę 10 minut i żebym wszystko przegrał od razu. Dlatego fajnie byłoby, jakby jednak siadło szybciej trochę to zielone. I będzie blisko znowu. Trójka tym razem siadła. Będzie blisko, ale niestety nie aż tak blisko. Dobra, damy kolejne 3000. Już w kolejnym będzie damy najwyżej 4. Żeby mieć równe 40 tysięcy. I czy jest szansa, żeby to nam siadło? Żeby to zielone nam jednak siadło? Czy może tym razem? Niestety już widzę, że nie tym razem. Przeleciało, jest numer 6. Czerwone siadło. Dobra, damy te 4000.
Dalej wracamy do 3. Już mnie tak korci dać więcej, nie? Ale ach, kurde. Tym razem też nie siadło. Zarąbiście, CSGOatse, dziękujemy. Myślałem, że chociaż tym razem by siadło. Nic, zejdziemy do 300 tysięcy. Zejdziemy sobie do 30. I jak nam to siądzie, będzie fajnie. Zobaczymy. Jakby to 300 tysięcy, jakbyśmy zeszli, jeszcze by nam to siadło. Dalej by to był jakiś taki plus. Siadł numer 12, ok. Dzięki wielkie. Tu dziękuję CSGOatse. Może tym razem? Może tym razem się uda. Jak się nie uda, to dalej mamy 30 euro jakoś do rozdysponowania. Znowu będzie blisko, znowu będzie za blisko, nie? To jest za blisko. Nic, damy jeszcze 4000 i zostaje nam 30 tysięcy, więc pójdziemy sobie trochę na jackpocie może pograć. Niech się załaduje w drugiej zakładce jackpot. Czy coś nam tu siądzie? Blisko będzie, będzie bardzo blisko. Przeleci. Nie wierzę, było tak blisko. Okej. Ostatnie 5000 na zielone, więcej nie daję na zielone. I damy sobie 3000 tutaj na ruletkę, na jackpota. Było tak blisko, żeby to siadło. Może tym razem się uda, może tym razem się uda. Niestety nie uda się. Tak, dobra, jackpota sobie odpuścimy. Znaczy, ten ruletkę sobie odpuścimy. Może na jackpocie się uda coś wygrać. Mamy 56%. Mamy 56%. Podwoimy swoje zarobki, czy nie? I udało nam się podwoić. Dobrze. Damy sobie teraz 2923. I czy uda nam się tym razem? A, czy uda nam się tym razem? Zobaczymy. Na razie jest 4000 w puli, czyli mam 67%. No dalej to jest tak trochę ryzykownie, żeby to wygrać. Ale zobaczymy. Może znowu nam siądzie. No i tym razem jak przypadło na moje szczęście, nie siadło. <laughs> Co by tutaj obstawić?
Dawno razy 2 w sumie nie było, ani razy 3. Damy 4000 na razy 3. Oby nam siadło te 2000. 12 tysięcy, sorki, oby nam siadło. Zaraz się przekonamy. Czy uda nam się? Okej, chyba nam się nie udało jednak. Oczywiście nie mogło przeskoczyć tutaj dalej. Jak sytuacja z ruletką. Dobra, damy sobie po 2000 może. 10 betów po 2000, jak nie siądzie, trudno. Trudno się mówi. Najwyżej zakończymy odcinek bez profitu. Ale oby nam tutaj siadło. Chociaż to już był troszeczkę takie odkucie się, tak to nie byłoby pełne się odkucie, ale troszeczkę byśmy się tutaj odkuli. Chociaż troszeczkę. Okej, jest blisko, zatrzyma się. Okej, dobra, tym razem nam siadło zielone. Odkuliśmy się trochę na 44 tysiące. Dobra. Zobaczymy, co tutaj siądzie. Tutaj nic specjalnego nie siadło. Damy sobie na razy 4, 4000 na razy 4. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy 4000 na razy 4 siądzie, to jest 16 tysięcy coinsów. To już też drogą nie chodzi w sumie. Też takie 16 tysięcy drogą sobie nie chodzi. Czy tym razem nam się nie uda? Okej. Nie udało nam się. Siadło razy 2. Więc może wrócimy do tego jackpota. Dalej są małe te trochę bety, więc damy sobie po 2000. Po 2000 może ktoś... Może coś tu się powiększy w tym jackpocie. Też dawno mega round nie było w jackpocie. Fajnie jakby była ta mega round i udałoby się wygrać. Bo tam chyba dodaje 100 tysięcy do puli. Każdy ma w sumie szansę tak, jakie miał, tylko że jest 100 tysięcy więcej. I to się jeszcze jakoś mnoży, więc można sporo tysięcy coinsów wygrać. Chyba siądzie. Stój. Dobra, siadło, pomnożyliśmy. 2417. Albo nie, czekajcie, mam chyba pomysł. 2417 na razy. Chyba, że teraz siądzie coś grubszego. Dobra, siadło razy 11. Spoko, to ja sobie dam tylko na razy 2. Spróbujemy sobie na razy 2 tylko dawać.
Tutaj i tak by 5000 coinsów siadło, czyli to jest fajne pomnożenie. Szkoda, że teraz 100 razy 11 wpadło, a nie wcześniej. Fajnie, bo jakby to trochę wcześniej wpadło. Ale nic, jest szansa, że teraz też duży mnożnik wpadnie. Ale jak bardzo duży? Zatrzyma się to na razy 5, czy przeskoczy? Oczywiście, że przeskoczy na razy 1.2. Damy sobie znowu 2000, to damy sobie 5 na razy 2. Damy sobie 5000 na razy 2, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy uda nam się tym razem wyjść na jakiś leciutki profit, czy nie? Fajnie, jakby tutaj siadło te 5000 na razy 2. Leci, leci, leci i się zatrzyma na 1,60. Choć blisko było razy 200. Też szanuję. A jak to jest sytuacja z zielonym? Zielone było w miarę niedawno. Jackpot. Tutaj są spore sumki. Znaczy spora sumka na 10 euro do wygrania. Może się udamy. Mamy 28% szans. Czy uda się wygrać te 10 tysięcy coinsów? Stój, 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 stój. I się ładnie zatrzymało na mnie. Czyli troszeczkę się tutaj odkuliśmy. Damy 1950, damy sobie 1950, zobaczymy, czy ktoś zaraz wleci. Zobaczymy. Ok, jest 5000, 6000 w puli. Czy będzie coś więcej? Jest 11 tysięcy w puli. Ok, jest 12, prawie 13 tysięcy w puli. Mamy 17% szans. 17% szans, 15 w sumie. Ok, nie zatrzyma się raczej to na nas. A na crasha może sobie pójdziemy. Ok, tutaj crash się już jakiś zaczyna. Damy sobie 2000. Nie robimy auto crash out, tylko po prostu sobie wyciągniemy na razy 2 chociaż. Żeby to na razy 2 chociaż siadło. Czy siądzie nam na razy 2? Zaraz zobaczymy. Na razy 1 nam siadło. Ok, siadło nam na razy 2. Jest to dobrze, dobry znak. Może w sumie zanim jeszcze wypłacę wam jakiegoś skina na giveawaya. Też nie byłoby głupie. Tym razem nie będzie kosy na giveawaya, ale też będzie jakiś skin. Zobaczymy zaraz, co oni mają tu z tańszych trochę przedmiotów.
Taki USP Cortex. W sumie czemu by nie? Kto by takim USP-kiem sobie nie chciał pograć, to wypłacimy wam tego USP-ka. Będziecie mieli na giveawaya. Ile on może być? Z 5-6 euro warty? Nie więcej mi się wydaje. Czy uda nam się wypłacić tego Cortexa, czy niezbyt? Zaraz się przekonamy. Nie to chciałem kliknąć, chciałem ruletkę kliknąć. Dobra, my sobie poczekamy, niech tam strona se przetrybi. Tutaj było niedawno zielone. Trochę niezbyt dobrze, jak było przed chwilą zielone. Ok, czyli offer has been prepared. Czyli prawdopodobnie niedługo powinienem ją dostać. Zaraz zobaczymy, czy tak szybko przyjdzie ta oferta, czy nie. Ok, jeszcze nie przyszła. Ok, może Wheel of Destiny. Co tutaj siądzie tym razem? Tym razem siadło razy 1. Ok, damy 5374. I damy sobie to na razy 2 czy na razy 3? Na razy 2 sobie damy skromnie. Jak siądzie, to siądzie. Zobaczymy, czy oferta przyszła. Ok, jest już oferta za USP Cortex. Czyli ten skin będzie za tydzień do rozdania w giveawayu. Ok, cena to jest jakieś 8 funtów. Czyli nie jest źle. Pytanie tylko... Czekajcie, sprawdzę coś. Ok, się przez chwilę bałem, że nie mam kosy w ekwipunku, nie? Ale ta kosa dalej jest na giveawaya. Czy... Aha, dobra, mój pet jednak nie siadł. Super, dzięki. Ale w dzisiejszym odcinku jest do wygrania USP Cortex. Także jak ktoś chce, to standardowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz. I zobaczymy. 4000 damy sobie. Damy sobie 4000. Jakby udało się chociaż do 300 tysięcy dojść, to już sobie byśmy kończyli ten odcinek. Dalej nie bylibyśmy dzisiaj na plusie, ale widać, że dzisiaj nam CSGOatse nie sprzyja. Zatrzymaj się chociaż na mnie, okej. Dobra, może coś tutaj na ruletce poklikamy. 2000 na czerwone sobie. I zatrzymaj się na tym czerwonym, nie siądzie na czarne. Okej. Czyli jednak źle siadło, to damy sobie 2131. I znowu na czarne, znaczy dobra, tym razem damy na czarne. Czy uda nam się podwoić, czy nie? Zobaczymy.
Okej, tutaj blisko, żeby zielonego siadło, ale nie siadło. Dobra, siadło czarne. Okej. 2262. Czy znowu dawać na czarne? Okej, damy na czarne. I damy 2000 na zielone, a nuż się uda, żeby siadło. Zobaczymy. Okej, siadło na czarne. Spoko. I według mnie w tym teraz możemy kończyć odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, subskrypcja, komentarz z tradelinkiem i łapka w górę. Możecie wtedy wygrać USP Cortex. Także dzięki wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.